Dzień dobry, dzień dobry. Wyrocznia Duchowych Zwierząt, czytanie, czytanie intuicyjne. Zobaczymy, co wyrocznia chce nam przekazać. Karty dostępne w sklepie online, link w bio. A u góry też macie adres napisany. Talia, która świetnie sprawdzi się do przekazu informacji, odpowiedzi na pytania, a także do nauki rozwoju intuicji. Pierwsza czy druga karta? Pierwsza karta, pancernik. Stawiaj zdrowe granice. Czasem trzeba ten pancerz właśnie postawić, żeby ktoś nie pozwalał sobie za dużo wobec ciebie. Stawianie granic jest jak najbardziej zdrowe i to jest taki moment, w którym karty zapraszają cię do tego, aby zacząć to aktywować. Karta numer dwa, słoń. Wyciągaj lekcje z przeszłości. A jesteś w stanie pokonać te mm, historie z przeszłości. Jesteś w stanie budować siebie na nowo i podążać do przodu. Wyciągaj lekcje, nie powielaj ich, aby móc wzrastać. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.